Trudno nie myśleć o przeszłości. Historia świadczy o tym, że Polacy byli zawsze narodem rycerskim. Nie szukali wojny, nie prowadzili na ogół wojen zaborczych, ale umieli bohatersko walczyć w obronie zagrożonej wolności i niepodległości. Zwycięstwa oręża polskiego znaczą poszczególne etapy naszych dziejów. Od epoki piastowskiej poprzez Grunwald aż po Wiedeń w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku. Tradycja rycerska, żołnierska została przekazana powstańcom w okresie rozbiorów. Tradycja ta odżyła z nową siłą u progu naszego stulecia. Niepodległość Rzeczypospolitej została wywalczona z bronią w ręku, a zamknięciem tej żołnierskiej epopei stała się zwycięska bitwa pod Warszawą piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, która miała znaczenie przełomowe nie tylko dla Polski, ale także dla Europy. Porównuje się ją pod tym względem do wiktorii wiedeńskiej, a dawniej jeszcze za czasów piastowskich do bitwy pod Legnicą w trzynastym wieku, gdzie został odparty zalew tatarski idący na Europę od strony Azji. Ostatnia, druga wojna światowa jest dalszym ciągiem tej żołnierskiej epopei. Poczynając od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, poprzez Narwik, Francję, Anglię, a z drugiej strony z obszarów Rosji, z głębi Azji, przez Bliski Wschód, aż po Monte Cassino i poprzez ciężki bój o wał pomorski, aż po udział w ostatecznym pokonaniu hitleryzmu. Równocześnie w kraju okupowanym z dwóch stron wraz z całą strukturą podziemnego państwa Armia Krajowa. Szczytem tego bohaterskiego, a równocześnie tragicznego wysiłku stało się Powstanie Warszawskie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku.